Siema, siema widzowie, dzisiaj zagramy w Geometry Dash. No i musimy przejść oczywiście ten poziom. No bo trzeba go przejść, każdy musi go przejść. A ja jeszcze go nie przeszedłem. Bo mam spac... moja spacja ma depresję po prostu. O. Specjalnie zginąłem, nie? Specjalnie. <laughs> Żeby wam powiedzieć tylko, żebyście subskrybowali kanał i lajkowali ten odcinek. Lecimy. O, dobra. No, ej, no moja spacja ma depresję, ty. No kliknąłem spację, a to nic. No przysięgam wam na, nie wiem, na za całe życie. Nie wiem, co się dzieje. O, no teraz akurat, no to... Hm. No, co jest? Znowu kliknąłem. Po prostu tam moja spacja jest już wykończona, nie? A. Kurde. No, <laughs> to spacja ma depresję. No. Nie wiem, już ta spacja, naprawdę, ja klikam spację.
Może trzeba strzałkami. Ale spacją mi łatwiej. Kurde! Kliknąłem! Zwariuję zaraz. Aha. Dobra. O, ściszyłem nawet głoś- w głośnikach ten przy okazji. No kurde! Zawsze jak już to przejdę, te latające gówno, to już od razu ginę. Serio. Ja nie rozumiem tego. Aha. No. O, no nie wiem, o co chodzi. Dobra, strzałkami. O. O. O, teraz będzie. Dobra. Kurde, ale dalej byłem o, o jeden procent. Bo już tam jest tak trudno, że nie da rady tego przejść. A, strzałkami. Lepiej strzałkami. Dobra. Teraz. No kurde, co jest?
No, nie wiem, teraz strzałki jeszcze mają depresję. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę. No, co jest? Co? Jak ja... Po... Co to było, kurde? Co jest? Ja na tym złym bloku podskoczyłem. A może mi się wydawało. No, nie gram w to już, bo wy nie trzymacie kciuków za mnie. No to już wiem czemu. Nie, ja już nie gram w to.